W nawiązaniu do poprzedniej produkcji o tej kolejce. Po dobrych pięciu minutach doszedłem do tego miejsca, gdzie się wydaje, kolejka się kończy. A gdzie to jest? No tu się kończy. O tam. W okolicach pana w czapce. Tu oczywiście się ciągnie, ciągnie, ciągnie. I wchodzi do tej wąskiej uliczki przy Cortes Inglés. I aż tam daleko. No coś niesamowitego. Ludzka głupota nie ma granic. I naiwność. Ja rozumiem stać za czymś sensownym w takiej kolejce. No ja wiem. Za mięsem, cukierki, autograf Dody, maraton seksualny, ale na Boga, no nie do loterii.
Gdzie jest ten?